Witam wszystkich. Dzisiaj film z serii Zapasy na trudne czasy. Dzisiaj zrobimy sobie słoninkę w smalcu. Taką prawdziwą bombę energetyczną. Coś, co się nam przyda pod substancję już mamy. Brakuje nam tylko zakąski. Zapraszam Was na oglądanie filmu.
Mamy tutaj kilo osiemset pięćdziesiąt słoninki. No wiadomo, taka cienka, bo świnki już nie takie jak kiedyś. Teraz to potniemy kostkę. Tak półtora kilo pokroimy w kosteczkę, a tak z trzysta pięćdziesiąt gram zostawimy do przemielenia. No dobra, mamy wszystko tutaj pokrojone w taką niedużą kostkę, trzy centymetry, dwa różnie. A tutaj mamy właśnie te kawałki, które przemielimy to zaraz na maszynce pięć milimetrów oczko. Dobra, podstawa to sól kamienna niejodowana, damy piętnaście gram na kilogram. Do tego kolorowy pieprz trzy gramy na kilogram. Zmiażdżymy go w moździerzu. Do tego polski czosnek, nie jakiś tam chiński czy hiszpański. Pieprz ląduje do moździerza. Pieprz mamy już zmiażdżony. Tutaj damy jeszcze majeranek jeden gram. I tutaj czosnek, którego damy dwa ząbki, jest tutaj szesnaście gram. Słonina przyprawiona możemy odłożyć na minimum dwie godziny do lodówki. No, czym dłużej, to wiadomo, będzie lepiej. No ale my dwie godziny i w zupełności wystarczy. No i to zostały nam te skrawki, również je posolimy samą solą i przemielimy.
No i te nasze pomielone, posolone nakładamy. Wszystko mamy wymieszane. Możemy szykować słoiki. Słoiczki mamy takie trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Możemy nakładać.
Wyszło nam takich oto sześć słoiczków. Możemy je pozakręcać dosyć mocno i będziemy pasteryzować. Dzisiaj pasteryzujemy dwie godziny, jutro godzinkę i trzeci dzień również godzinkę. Dobrze, grzejemy wodę. Słoiki już w garku, na ściereczkach. Woda nam się zagotuje, przykrywamy i dwie godziny gotujemy. Dzień drugi. Dzisiaj od momentu zagotowania się wody gotujemy godzinkę. Dzień trzeci. Dzisiaj gotujemy tylko czterdzieści minut. Wyciągamy nasze słoiczki, wkładamy do lodówki i jutro zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słoiki jeszcze gorące. Zaraz wstawimy je do lodówki. Widać słoninkę. Wytopiło się dużo smalczyku. Nasza słoninka jest po nocy w lodówce. Otwieramy słoiczki, zobaczymy, jak wygląda w środku. Tak wygląda. A jaki zapach. Mm-hmm. Zobaczcie. Można smarować to nożem. Kroimy chlebek. Pyszną słoninką. Zobaczcie. Prawdziwa bomba energetyczna. Czegoś takiego w sklepie nie kupicie. Nie ma szans. Słuchajcie, taka zagryzka pod kieliszek zmrożonej substancji. Nie ma nic lepszego. Cebulka, ogóreczek. Na pewno nie pozwoli Wam szybko odpłynąć do boksu. Zapewniam Was. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.